Siemaneczko moi kochani, witam was bardzo serdecznie w moim kolejnym odcinku. Słuchajcie, jestem na lotnisku, jak widać. Piękna pogoda, jest około godziny 18, także zanim dotrę do miejsca, o którym wam zaraz powiem, to pewnie już dzisiaj nic ciekawego nie nagram, ale jutro mam nadzieję, że polatamy po różnych ciekawych shoppingach i coś fajnego uda mi się złowić. Wybieram się do Barcelony. Może to nie jest jakiś kraj, w którym będzie się dużo działo, Hiszpania, dużo sklepów różnych ciekawych, ale mam nadzieję, że coś ciekawego się znajdzie. Znalazłem na internecie też ciekawy, ciekawy outlet, który jest może i poza miastem, ale myślę, że warto będzie tam pojechać, bo z tego, co tam widziałem, to jest dużo ciekawych marek, bardziej high fashion, ale mam nadzieję, że znajdę coś w fajnej cence, może coś nagramy ciekawego tam w tych sklepach i będzie można coś fajnego dla Was pokazać. Dobra, słuchajcie, już przeszedłem wszystkie odprawy, także lecę do swojego gate'u. Za jakieś 30 minut mam odlot. No i co? Pewnie widzimy się dopiero na lotnisku w Barcelonie. Trzymajcie się, pozdro. Dobra, patrzcie, jaka maszyna. Zaraz będziemy nią odlatywać. Ostatnie nagrania, urywki z Polski. I zaraz się będziemy żegnać. Siemaneczko, słuchajcie, ja już jestem w Barcelonie na lotnisku, wylądowałem. Wszystko w porządku, elegancko. Także jest już dosyć późno. Zaraz biorę Ubera i lecę do hotelu, jeszcze na jakieś jedzonko i pewnie będę leciał spać, bo jutro dużo, dużo pewnie się będzie działo. Walizeczka już elegancko czeka. Patrzcie. Pyk. Słuchajcie, ja już jestem pod hotelem. Fajna miejscóweczka. Bardzo przyjemnie, zobaczcie. Fajna wieżyczka.
Bardzo miła atmosfera, fajna pogoda. Mam nadzieję, że jutro nie będzie padał deszcz i że z rana wystartujemy z jakimś fajnym, fajnym filmikiem. No i co, już jest dosyć późno w Barcelonie, około chyba 23. Także pewnie będę leciał coś zjeść i idę się wyspać, żeby mieć siłę na jutrzejszy dzień. Siemaneczko, słuchajcie, jestem w Barcelonie już na Placu Katalońskim, w samym centrum. Jest bardzo fajna pogoda, także cieszę się, że będę mógł coś fajnego dla was nagrać. Lecę coś zjeść i zaraz pewnie będę szukał jakichś ciekawych sklepów. Do zaraz, siema! Już jestem po jedzonku, jestem na La Rambli. Wpisałem sobie już w nawigację ten sklep Uniqlo, bo znalazłem Uniqlo, patrzcie. Zostało mi do celu 900 metrów, także zaraz tam będę. Mam nadzieję, że będą jakieś fajne pluszaki, może w kolaboracji z tym KAWS, albo jakieś t-shirty. W sumie na to najbardziej liczę. I zobaczymy, także już lecimy. Zostało mi no już nawet 800 metrów. Mam nadzieję, że coś tutaj widać. O, może teraz. La Rambla. Generalnie to zobaczcie, idę sobie tą La Ramblą i kurczę, tu są miliony ludzi, nie? Naprawdę jest taka, taka masa ludzi. Mega się nie spodziewałem, że będzie tak dużo osób. Bardzo jest ładna pogoda, pewnie dlatego też, ale dużo jest turystów w sumie, ludzie z całego świata, także naprawdę szok, ale fajnie to wszystko wygląda. Wbijamy do sklepu. Pierwszy ciekawy, ciekawy jakiś sklep, także mam nadzieję, że znajdę to, czego oczekuję. I zaraz zobaczymy, nagram w środku. Proszę. Jestem już tutaj w Uniqlo i patrzcie, tu jest w ogóle jak w pałacu. Mam nadzieję, że tutaj coś widać. Jest taki wielki żyrandol. Także, kurczę, jestem mega zdziwiony. Spytałem się uprzejmego ziomeczka i powiedział, że na ostatnim piętrze jest ta kolaboracja, której szukam. Także, o, tam są schody. Także cieszę się, bo myślałem, że tutaj nic nie będzie. Same jakieś takie zwykłe t-shirty i ubrania, ale w kolaboracji z KAWS mają też, także naprawdę fajna sprawa.
Dobra, jesteśmy, już wbiegam na ostatnie piętro. O, dobra. I teraz trzeba znaleźć tą kolaborację. Może jakieś pluszaki będą mieli. Ale się zmachałem. Na razie nic tu nie widać. Dobra, słuchajcie, jestem tutaj. Takie fajne miejsce. Nie wiem co bardzo o co tu chodzi, ale szukam tych t-shirtów albo jakieś pluszaki. No kurde, nie ma nic. Pytałem się ziomeczka, który tutaj pracuje i powiedział, że ta kolekcja już u nich się wyprzedała, nie mają nic. Także kurde, jestem mega zły, bo liczyłem na to, że coś fajnego kupię. Ziomeczek mówił, że jeszcze mają jeden sklep w Barcelonie, ale mówił, że ta kolekcja już jest raczej jakaś stara i teraz mają jakieś tutaj inne t-shirty. Także no, niestety jestem trochę zawiedziony. Ale co, pokażę wam zaraz tutaj, jakie mają różne t-shirty. I no w sumie też to jest spoko, ale konkretnie mi chodziło o tą konkretną kolekcję, także trudno. Lecimy dalej. W ogóle mają te wszystkie koszulki w takich gablotach śmiesznych, ale fajnie to wygląda. U góry jest taki napis. Ale to jakieś... Chociaż na przykład ten t-shirt bardzo fajny. Spoko jest. Kupiłem jakieś t-shirty generalnie. Kilka t-shirtów kupiłem, ale wychodzimy z Uniqlo. Coś tam powinąłem, ale myślałem, że uda mi się kupić to na co czekałem. No ale cóż, lepsze coś jak nic, także coś tam powinięte. Później w hotelu mam nadzieję, że wam pokażę. Na pewno wam pokażę, co kupiłem dokładnie. I co, widzimy się później. Dobra, słuchajcie, ja jestem tutaj w takim centrum ekskluzywnym. Znaczy, ciężko to nazwać, w sumie nie wiem, czy to jest centrum, czy jak to nazwać inaczej. Takie jakby sklepy na dworze, a to jest wszystko razem połączone, bardzo fajnie, widzicie w tle. Taki dosyć ciekawy klimat. Bardzo fajnie to wygląda wszystko i jest tutaj dużo różnych ciekawych, ekskluzywnych sklepów.
Byłem chwilę temu w Gucci, jeszcze pewnie nagram jakieś małe ujęcia, jak będę mógł, jak mi pozwolą. No dużo różnych ciekawych jest Montblanc, Prada. Naprawdę jest dużo, dużo, dużo ciekawych sklepów. Jest tutaj też obok taka ogromna hala, duży outlet Nike'a. Ale to bym musiał wyjść, ale to na pewno zaraz tam też pójdę. Może coś tam ciekawego też znajdę, chyba Adidas też jest. Także mam nadzieję, że coś fajnego tutaj uda mi się powinąć. Kurczę, zobaczcie w ogóle, jaki znalazłem sklep hiszpański Supreme. Wchodzimy tutaj, zobaczymy. O, same box logo. Słuchajcie, pani mnie wyrzuciła. Niestety nie można nagrywać, ale chociaż tutaj z daleka. Troszeczkę. Hiszpański Supreme. Dzisiaj jeszcze trochę dokupiłem tych t-shirtów. Trochę tego jest tutaj. Chciałem wam pokazać tak z grubsza. Generalnie nie kupiłem to, co chciałem, ale tak czy tak zakupy i tak w Uniqlo udane. Trochę tego nakupiłem. Patrzcie. Kilka t-shirt, kilka różnych modeli tutaj t-shirtów. W sumie nie są aż takie jakieś, no generalnie mi się podobają, fajne są. Tutaj też inne jeszcze jakieś. O, takie. Te akurat bardzo fajne są na plecach, mają taki nadruk. O. Fajnie to wygląda. No tutaj jeszcze jakieś. W sumie chyba, nie wiem, z 20 tisów, nie wiem, jak nie więcej. Kupiłem. Będą one na sprzedaż na hypestore for all. Także zapraszam Was tam. Nie wiem, czy będę miał wstawiony post dotyczący tych koszulek. Siemaneczko, słuchajcie, ja już jestem w domu, wróciłem z Barcelony, wyjazd zaliczam do naprawdę bardzo udanych, było fajnie, mimo że nie kupiłem, tak jak już wam wcześniej mówiłem, nie mogę tego naprawdę przeżyć, cały czas o tym mówię, tej kolaboracji z Cavs. No ale cóż, naprawdę było bardzo fajnie.
Mam nadzieję, że Wam też się podobało, bo ja naprawdę jestem zadowolony. Już na koniec mogę Was tylko zachęcić do tego, żebyście zostawili subskrypcję, żeby nie przegapić żadnego mojego następnego odcinku. Jakąś łapkę, miły komentarz. Jak zawsze chciałem Was też zaprosić na mojego Instagrama hypestore for all, bo tam na pewno też się będzie dużo działo. Także mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Czekajcie na następny. Pewnie niedługo się widzimy. Siema.